Nie, no to... Dobra, nie będzie balkonu, <laughs> nie będzie balkonu w tym domu. Tylko że mi się to blokuje, no. Czemu to się mi blokuje? Nie. Jak to nieprawidłowy pokój owalny? Jeszcze? Spokojnie, spokojnie, Martusia. Wymyśliłaś sobie challenge, to teraz go zrób. Dzisiaj każdy pokój to inny wielokąt w Simsach, czyli na przykład pierwszy pokój będzie trójkątem, kolejny będzie kwadratem i kolejny będzie pięciokątem i tak dalej. Także zaczynajmy budować. Ogólnie na samym początku wydaje mi się, że najlepiej będzie tutaj te wszystkie wielokąty postawić na tej parceli i później dopiero będziemy składać z tego domek i decydować, który pokój będzie jakim rodzajem pokoju. Także dobra, lecimy sobie z pierwszym. Ja tutaj wybuduję nam trójkąt. Znaczy ten trójkąt to chyba nie musi być foremny, nie? Jakbym go powiększyła. O nie, to się powiększa w jakiś inny sposób dziwny. Także ja bym chciała taki większy trójkąt. O Jezu, ten pokój będzie brzydki. Taki o. No dobra, będziemy mieć taki jeden większy trójkąt. Także dobra, niech sobie on tutaj <laughs> gdzieś stoi. I teraz będziemy sobie robić kwadrat. Kwadrat, zobacz, w sumie ten kwadrat, w sumie te pomieszczenia. Dobra, zacznijmy od tego. Te pomieszczenia wydaje mi się, że w trakcie rozgrywki będę mogła sobie powiększać, więc na razie tylko tak sobie mniej więcej postawimy. Ten kwadrat będzie w taki sposób. Dobra, teraz zbudujemy sobie pięciokąt. No jak wygląda pięciokąt? Raz, dwa, trzy, cztery, no pięć ma. Możemy sobie go zmniejszyć jakby coś. To w sumie taki diamencik. No jest taki diamencik, dobra. Dobra, to jest sześciokąt, ale jakiś taki spiczasty bardzo. No dobra, będzie taki. I jeszcze musimy zrobić siedmiokąt sobie. <laughs> Jak ja mam to zrobić jakby... Dobra, czekajcie, muszę się skupić teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam pytanie. Jak wygląda siedmiokąt? <laughs> Jak to się buduje? To jest siedmiokąt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No jest siedmiokąt. Dobra, ale będzie taki dziwny trochę. Powiedzmy, że on nie jest foremny, <laughs> czy coś. Albo może taki dziwny kształt zrobimy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No siedem zostało. Dobra, ej, zrobimy sobie taki dziwny kształt. To jest śmieszny kształt w sumie. I skończymy sobie na ośmiokącie. Ja w sumie nie muszę nawet budować, bo mamy tutaj, możemy sobie ośmiokąt dać. Ale wiecie, co jeszcze pomyślałam sobie? Że fajnie by było, gdyby tu jeszcze był okrągły pokój, bo czemu by nie? No to jest w sumie, to nie jest jakiś wielokąt, no wiadomo, ale może damy sobie okrągły pokój? O, w taki sposób. Tylko on jest trochę duży, to może jakby go zmniejszyć. O, co tu się stanęło? I teraz tak, teraz najtrudniejsze zadanie, żeby to ułożyć w jakiś sposób, żeby to wyglądało jak dom. Także zacznijmy to robić. <laughs> Haha, super challenge. Gdzie ja to dałam w ogóle teraz? Dobra, bazą będzie nasz kwadrat, tylko go trochę powiększę w taki na przykład sposób. I tutaj będziemy dołączać do niego pokoje różne. Może tutaj zrobimy sobie taki trójkąt. Tutaj fajnie by było, jakby w tym miejscu się coś połączyło. No tak średnio się połączyło, bo tu mamy <laughs> jakąś pustą przestrzeń w ogóle. Ale wiecie co, weźmiemy sobie tak. A przecież ja mogę ten trójkąt przesunąć tak, żeby... O, dobra, będzie takie coś. Teraz tak, w sumie to koło jest takie wielkie, więc może by teraz się nim zająć. Byśmy dali go tutaj i tutaj by było...
Co to jest w ogóle? Dobra, ale teraz ciężko do tego koła w ogóle będzie przyłączyć jakikolwiek pokój. <laughs> Może zrobimy sobie wieżę po prostu na górze z tego koła. Idź sobie, nie lubimy cię. Smutne koło teraz pewnie będzie. Dobra, jakbyśmy teraz zrobili z tego sześciokąta takie coś, tylko ja bym go trochę powiększyła, ale to no nie, nie działa. Ojojoj, dobra, ten challenge będzie trudniejszy niż sądziłam. Dziwne przejścia tutaj mamy. Jeszcze został nam tutaj ośmiokąt, żeby to jakoś połączyć. A nie, został nam jeszcze pięciokąt. Dobra, spróbujemy może z pięciokątem. Ojeju, ale to <laughs> będzie dziwne przejście tutaj. To wygląda jak jakiś statek kosmiczny, który zaraz ma odlecieć. Tutaj może wstawimy ten ośmiokąt, ale teraz taka dziura tutaj jest, to nie ma sensu w ogóle. Chyba że pojedziemy w tą stronę tego, chyba że jeszcze te kształty trochę zmniejszę, że to zmniejszę na przykład, ten ośmiokąt i sobie go damy. Najlepiej by było, gdyby tutaj był tego. No dobra, ten... Wiecie co? Ten ośmiokąt nie będzie foremny. <laughs> Dobra, i teraz nam zostało kółko. Kółko, które możemy sobie dać tu. Teraz to w ogóle wygląda jak jakaś rotunda czy coś. Nie, co? Co? W ogóle tutaj jakieś tam się dziwne rzeczy pojawiły. Jakieś, kurde, co to jest? Widzicie to? Jakieś takie dziwne paski. I tutaj z tej strony też. To chyba z tego koła? Nie wiem. Dobra, wiecie co? Jest nasz kształt, jest okej. Tutaj mamy siedmiokąt, tutaj kwadrat, trójkąt, pięciokąt, tutaj sześciokąt, ośmiokąt, no i mamy kółeczko nasze tutaj. Także wydaje mi się, że możemy przejść tutaj już do ozdabiania <laughs> tego wszystkiego. Dobra, wydaje mi się, że możemy zacząć z zewnątrz robić ten domek. Może podniesiemy sobie po prostu i sobie tutaj zrobimy tarasik, w sensie takie wejście do tego domku. Dobra, i tutaj będzie nasze wejście do domku. Tutaj będzie ogólnie ciężko zrobić dach, bo mamy dziwne kształty, więc ja pewnie użyję <laughs> platform, żeby się nie męczyć zbytnio. No ale zobaczymy jeszcze. Wiecie, co by było najfajniejsze? Wydaje mi się, że tutaj moglibyśmy zrobić w jakimś miejscu balkon. Tylko czy ja to połączę jakoś tak, żeby to wyglądało jak ten balkon? Tutaj no, tu się nie może połączyć, a tutaj też nie. <laughs> Tego może być, ale tutaj też jakaś dziura jest. Te koła w tych Simsach to jest jakaś porażka totalna. No jak ja mam teraz ten balkon zrobić? No nie mogę tutaj połączyć. A tutaj jest jakaś dziura. I to wchodzi teraz tutaj. Jednak było błędem wzięcie tego koła. Mogłam jednak z samych wielokątów zrobić ten domek. No ale wiecie co, zrezygnujemy z tego balkonu jednak. Może po prostu pojedziemy w taki sposób, ale tutaj też się nie połączy. Dobra, wiecie co, nie, ten balkon tutaj nie wyjdzie totalnie w tym miejscu. Może z jakimś innym spróbujemy, może w tym. Ale czy to też wyjdzie? No nie wyjdzie. Znowu jest jakaś dziura. Nie, no to... Dobra, nie będzie balkonu, <laughs> nie będzie balkonu w tym domu. Tutaj zrobimy sobie platformę po prostu, zamiast dachu. A, no i tutaj też nie będę mogła... <laughs> Platformy też nie będę mogła wybudować. Nie, to jest jakiś żart. Może jednak usuniemy to koło. Pliska, pliska. Sama sobie wymyśliłam i teraz mam. <laughs> Haha, super. O Boże. To wszystko przez to koło. Wywalmy je. Nie, no nie możemy już. Dobra, no to wiecie co? Spróbujemy sobie dach zrobić po prostu, żeby to jakoś wyglądało sensownie, ale raczej nie będzie sensownie wyglądało. Tutaj musimy pod skosem dać ten dach w ogóle. No i tak nie wygląda dobrze. A może to koło w ogóle przesunąć na górze, żeby ono tak W środku wcale nie stało. Dobra, to już nie wygląda tak źle, jak przestawiłam to i teraz będziemy mogli tutaj balkon zrobić i w ogóle wszystko chyba. Nie wiem, na razie spróbuję platformy wybudować. <gasps> Chyba będę mogła, albo nie. <laughs> Jednak nie. Dobra, jednak buduję platformy samodzielnie. Dobra, wiecie co? Tutaj zostawimy sobie <laughs> takie coś. Po prostu niech sobie tutaj będą takie dziury. Ja się nie będę tym przejmować. No i tyle, bo to kółko to już mnie denerwuje totalnie. Tutaj będzie dziura, trudno. I tutaj jeszcze przydałyby się platformy, ale też pewnie nie wyjdą. Jak to nieprawidłowy pokój owalny jest? Spokojnie, spokojnie, Martusia. Wymyśliłaś sobie challenge, to teraz go zrób. Chyba że wiecie, co zrobimy. Ja mam pomysł. Ja mam dziki plan teraz, że to połączymy tego i tutaj z tej strony też tak polecimy. Tutaj jeszcze to musimy podwyższyć. Dobra, i jest na tym samym poziomie. Tutaj damy sobie jakieś kolumny i tutaj sobie posadzimy drzewa. Jak się oczywiście zmieszczą. Muszę zagody wpisać. Oczywiście, że się nie zmieszczą, bo wchodzą w ścianę. Czyli to muszę powiększyć. Dobra, i teraz powinny się nam tutaj nasze drzewa zmieścić. To Jezu, to tak wygląda dziwnie, dziwnie to wygląda. Co ja teraz próbuję stworzyć. No idealnie. Chyba. Nie, nie wiem. <laughs> Dobra, mogą być. Dobrze, jest. Jedno drzewo, drugie drzewo. No i pięknie. Dobra, teraz sobie damy jakieś gzymsy. Aha, tutaj oczywiście jest dziura, bo czemu by nie? Aha, fajnie. Dobra, wiecie co? Tak wygląda nasz dom. <laughs> Jest wspaniały po prostu. Dobra, tutaj sobie skopiujemy to i tutaj sobie podwyższymy, żeby też była platforma, ale ściany sobie usuniemy. Dobra, mamy nasz <laughs> domek. Powiedzmy kształt i tutaj dach, znaczy w sumie platformy, nie dach. Mamy zrobione, tylko jeszcze wystarczy to pokolorować wszystko. Dobra, to kółko jest czerwone, tutaj mamy jakieś w ogóle czerwone fundamenty dałam, stwierdziłam, że <laughs> zrobimy kolorowe trochę i no oczywiście tutaj jakieś szare ściany tam na dole. No i dobra, ogólnie to chyba mamy skończone. Jeszcze tylko musimy tutaj parę okien pododawać. Dobra, tutaj brakuje nam jeszcze drzwi. Weźmiemy sobie takie. Jeszcze na górze musimy mieć tutaj okna. Aha, ze wszystkich okien mogę dać tylko 3. Fantastycznie. Dobra, damy sobie te. <laughs> A na te sobie damy takie normalne. Ej, w sumie to te dziury nie mają sens jakieś, bo tutaj te okna wystają, nie? Powiedzmy, że to ma sens. <laughs> Dobra, także tutaj jeszcze schodów nam brakuje. Weźmiemy sobie oczywiście takie białe. Damy sobie to czerwone drzewo. <laughs> Chyba spoko będzie wyglądało, chyba że zielone zwykłe. Dobra, zielone zwykłe. No i dobra, przenieśmy się teraz do środka i zobaczymy, co nam wyjdzie w środku w sumie, w tym domku. Najważniejsza rzecz, musimy jakoś schody poprowadzić na górę. Nie sądzę, żeby nam się tu udało. Chyba że wiecie co, damy sobie drabinę, będzie <laughs> łatwiej po prostu nam. O dobra, damy sobie tutaj drabinę. A niech będzie taka czerwono-różowa. Dobra, teraz sobie tutaj dam jakieś takie łuki. Tylko musimy tutaj ustalić coś. Może tutaj z tego pięciokąta zrobimy sobie łazienkę, z tego tutaj zrobimy sobie jakąś taką może mniejszą sypialnię. Tutaj zrobimy sobie na przykład kuchnię z jadalnią. Tutaj jakiś taki mały salon. To też jakąś sypialnię może. A tu na górze też nie wiem, sypialnia. Może oddzielimy sobie jeszcze tutaj ścianami. Nie, na tym pokoju to będą takie same praktycznie. Dobra, sypialnia, sypialnia, łazienka.
A tu wystaje ta ściana. Czemu ona wystaje? Dobra, zrobimy sobie tak, że... Tylko, że mi się to blokuje, no. Czemu to się mi blokuje? Nie, nie, zaraz normalnie. Co jest z tym? Tutaj będzie łazienka, do której będzie się wchodzić z pokoi obu. Albo zrobimy sobie tę garderobę, nie wiem jeszcze. Tutaj będą dwie sypialnie. No i tutaj, <laughs> dobra, zobaczymy, co tutaj będzie. Może tutaj jednak zrobimy sobie gabinet, a nie sypialnię. Dobra, na razie sobie damy łuki <laughs> jakieś tutaj. A jak już wszystko jest czerwone, to dajmy sobie też czerwone drzwi do tych pomieszczeń. Trochę głupio, że z sypialni się wchodzi do łazienki i to z obu sypialni, no ale <laughs> nie mamy tu innego wyjścia, że tak powiem. Czy ja mogę, czy ja mogę skopiować drzwi, a nie beton budowlany? <laughs> Nie mogę, w takim razie nie mogę. I teraz tak, zacznijmy sobie robić. Tutaj sobie damy beton, tutaj może sobie damy jakieś kafelki, albo nie, dobra, tutaj też damy beton, betonoza wszędzie. I dobra, może zacznijmy od kuchni. W tej kuchni damy sobie na przykład takie kafelki, a resztę tego zrobimy sobie taką czerwoną właśnie. Może zrobimy ten dom taki nowoczesny bardziej, może użyjemy tych szafek na przykład, czy nie za dużo tego czerwonego, może jakieś białe. No białe chyba będą lepiej pasowały. Dobra, i tutaj by się przydała jakaś kuchenka, a kuchenkę sobie damy czerwoną. Jakaś mała ta kuchnia trochę. Ale cień ma brzydki. Czemu to się tak zrobiło? Chyba przez to, że one są na skos. Dobra, damy sobie też czerwoną lodówkę. Damy sobie czerwony zlew. Teraz tak, no tutaj trochę mała ta kuchnia, ale idealnie tutaj się zmieści jeszcze nam jakiś stół. Dobra, weźmiemy sobie zwyczajny biały, a krzesło zrobimy na przykład czerwone. Dobra, w tej kuchni jeszcze by pasowało dać szafki jakieś wiszące, tylko że tutaj już mi się nie chce samo ustawiać, żeby ładnie było, więc muszę się posłużyć tutaj altem. Ej, całkiem podoba mi się ta kuchnia. Tutaj sobie jeszcze zawiesimy takie lampy. I dobra, chyba mamy kuchnię gotową. Prezentuje się w następujący sposób. Bardzo mi się podoba, w sensie tutaj jest trochę pusto. Teraz może zajmiemy się tym wejściem. To wejście może zrobimy sobie takie białe po prostu. Tutaj może zrobimy sobie taką część wiszącą, taką à la garderobę i sobie powiesili tutaj parę ubrań. Chyba by było spoko. Tutaj na sam środek może jakiś dywan, albo w sumie przy wejściu dywan. Jakiś fotel sobie tutaj ustawimy, a na tej ścianie jeszcze moglibyśmy powiesić sobie lustro duże. Dobra, no i prezentuje się całkiem spoko. Jeszcze na tej ścianie może jakiś obraz. Ej, bardzo mi się podoba to pomieszczenie, w sensie takie niby stare łuki, ale nowoczesne pomieszczenie, bardzo mi się to podoba. I wydaje mi się, że ten pokój jest już gotowy, więcej tutaj rzeczy nie potrzeba. Także lecimy do kolejnego pomieszczenia, także to był kwadrat, tutaj nasz siedmiokąt, a teraz lecimy do trójkąta i trójkąt będzie naszym salonem. Może też użyjemy sobie takiej szarej farby, ale tutaj będziemy dawać jakieś kolorowe meble może. Także na tej ścianie zrobilibyśmy część telewizyjną, a na tej tutaj zrobilibyśmy może kanapy, jakieś dwie postawimy. Może użyjemy sobie takich kanap. I tutaj właśnie zawiesimy sobie telewizor, damy sobie może jakąś właśnie jeszcze konsolę. Tutaj w tym miejscu dalibyśmy jakiś stolik, może taki, tutaj jakąś lampeczkę. No to jest taka w sumie, nie pasuje tutaj kompletnie, <laughs> ale jakoś mi się podoba. I jakieś takie dwa kolorowe obrazy sobie tutaj damy, bardzo fajne są. I jeszcze damy sobie tutaj może jakiś okrągły dywanik, ale nie wiem, czy czerwony to za dużo chyba. Już damy sobie na przykład taki szary. I wydaje mi się, że to pomieszczenie też mamy już skończone. Ej, bardzo mi się ono podoba.
Jest takie niecodzienny pokój. <laughs> Dobra, przenieśmy się teraz do naszej łazienki. Jak wszystko tu już może zaczęłam robić w czerwonych kolorach, no to łazienkę też może zrobimy w czerwonych kolorach. Także użyjemy sobie może tych kafelek, które były w kuchni. Ta łazienka jest dosyć duża, więc można by było tutaj poszaleć troszkę. Moje poszaleć to znaczy, żeby dać wannę i prysznic <laughs> osobno, a nie razem. W tym miejscu jakbyśmy dali toaletę, oczywiście tutaj papier toaletowy. Nie wiem, czy tu mi się zmieści prysznic. Zobaczymy. Jakieś duże lustro oczywiście. Nie no, ten prysznic jednak mi się nie zmieści tutaj. No trudno. A dajmy sobie taką zebrę. A może tutaj się zmieści pralka w sumie. Będzie fajnie wyglądało, czy nie? O, w taki sposób. <gasps> Fajnie wygląda. Dobra, bierzemy. <laughs> I zmienimy sobie kolor. Też damy sobie tutaj zasłonę jakąś. Tylko ta zasłona to tak w sumie nam nic nie zasłania tak naprawdę. Może zrobimy sobie coś w taki sposób. O, fajne, dobra. I tutaj damy sobie parę dekoracji. I wydaje mi się, że to pomieszczenie też już mamy skończone, także przechodzimy do następnego. Następnym pomieszczeniem jest takie pomieszczenie, w którym nie wiem, co mam zrobić. Także tak sobie myślę, że tutaj jednak zrobimy sobie jakiś gabinet taki otwarty, a w tym miejscu zrobimy sobie jednak sypialnię, jeszcze jedną, czyli będzie ten dom miał 3 sypialnie, czyli nawet całkiem dużo, całkiem duży ten domek. Białe ściany, znaczy w sumie to są szare ściany, ale na przykład jakby jedną dać <laughs> właśnie czerwoną. Coś mi tu nie gra, nie mogę malować ścian, czy co? Tutaj w tym miejscu jakby tu mogę, a tu nie mogę? Dziwne. Dobra, będzie jak będzie. Tutaj sobie damy te pomarańczowo, czy nie, w sumie czerwone zasłony i sobie tutaj zrobimy, w tym miejscu może zrobimy sobie gabinet. Użyjemy chyba tego drewna, co było tutaj w przedpokoju, w takim samym kolorze, w sensie to biurko będzie. Damy sobie jakieś czerwone krzesło, może damy sobie to z jadalni, będzie też spoko pasowało. Damy sobie komputer i sobie pod to biurko damy taki, no taki dywanik okrągły. A tutaj w tym miejscu może postawimy sobie regał na książki, a może być w sumie w takim kolorze, taki o, no dobra, ten kolor jest całkiem spoko, a w tym miejscu damy sobie na przykład fotel i jeszcze damy sobie jakiegoś kwiatka, może być ten na przykład, żeby tu było tak przytulniej. No i dobra, to pomieszczenie też już mamy skończone, to był sześciokąt, tak, to jest sześciokąt i teraz będziemy robić ośmiokąt. Dobra, żeby trochę zachować tutaj koloru, <laughs> damy sobie czerwony, oczywiście, kto by się spodziewał. Dobra, zrobimy sobie cały czerwony. No i tutaj też nie mogę zmieniać, chyba przez to, patrzcie, tu jakieś dziwne paski są, chyba przez to koło na górze. Tutaj sobie damy beżowe zasłony tym razem i na samym środku tego pomieszczenia damy sobie łóżko. Tutaj takie dwa stoliki nocne, jakieś dwie lampeczki, oczywiście czerwone. Tutaj może damy sobie paski na ścianę, a nie jakiś obraz, może czarne. O, dobra, całkiem spoko wygląda. I tutaj moglibyśmy dać jeszcze jakąś szafę, o ile się zmieści. Może tym razem damy sobie jakąś taką białą, taką małą. Chyba że tu druga się zmieści w taki sposób. No w sumie nie wygląda źle. I dobra, mamy pomieszczenie nasze skończone, naszą sypialnię, także lecimy w końcu na górę i będziemy teraz ten okrąg robić. O nie, a tutaj zasłony widać na górze? O, już nie widać, dobra. Także oczywiście damy sobie tutaj nasze listwy, tutaj damy sobie nasz beton do tej łazienki, która ma tutaj być. I zacznijmy sobie może od tego pomieszczenia. Czemu tutaj są takie problemy z malowaniem ścian? Jakby co, czemu nie ma czego zmieniać? A, nie no, to jest porażka jakaś.
Dobra, niech te ściany wszystkie będą takie same na razie. Dobra, w tym pomieszczeniu zbytnio dużo rzeczy nie potrzebujemy, bo to jest po prostu korytarz. Także damy sobie po prostu jakąś podłużną szafeczkę może tutaj. No czemu? Postawiłam to i nie mogę tego... Nie no, powiem wam, te okrągłe pomieszczenia to jest jakaś porażka totalna. Że tu się w ogóle budować nie da. Widzicie, gdzie ja mam kursor? Tu jest kursor, a tu jest jakby kwiatek. I ja to jakby po prostu... Nie, już mi się nie chce, <laughs> jak już mam to budować. Dobra, szybko to zrobimy i wychodzę stąd. No i co, nie mogę tutaj postawić? I co? Ale co? Nie mogę tutaj postawić na tą szafkę? Nic? Nic nie mogę? Fantastycznie, powiem wam. Dodamy sobie takiego kaktusa tutaj, żeby świecił. I idziemy sobie z tego pomieszczenia, <laughs> wystarczy. Dobra, robimy sobie sypialnię. Dobra, ta sypialnia, no ta sypialnia to za duża ona nie jest. Nie kopiuję drewnianych listw, tylko ja chcę kolor. Dobra, wiecie co, te wszystkie pomieszczenia zrobimy sobie na szaro, bo ja już nie mam siły po prostu tego malować i jakby to się nawet złapać nie chce. To się przez sekundę łapie i później nie chce się pomalować. Dobra, zrobimy szare sobie wszystko, trudno. W pierwszym pokoju damy sobie takie łóżko. No i oczywiście znowu coś mi się tu dziwnego robi i nie mogę postawić tego. To co mam to na środku mam pomieszczenia dać? No to będzie na środku pomieszczenia. Trudno. Jakieś biurko może bym tu chciała postawić, tak żeby stało koło ściany. Dobra, to łóżko <laughs> będzie na samym środku, najwyraźniej. No fajnie, a tutaj może się jakby jakieś krzesło można tutaj dać do tego biurka? Czy tak średnio? Nie wiem, co tu się dzieje z tym. Wiecie co? Ja się wycwanię. Sobie tutaj dam biurko i do tego biurka już wszystkie dekoracje sobie poustawiam, bo ja widzę, że tutaj są nie wiadomo z jakiego powodu jakieś problemy i mi się nie chce zdenerwować dzisiaj. Kwiatuszek, lampeczka, idealnie. Niech sobie tutaj stoi, to łóżko sobie niech tutaj stoi. Tutaj sobie damy jakiś taki dywanik. Tutaj jak się uda, może jakieś zasłony sobie nawet powiesimy. O, nawet się udało, niemożliwe. No tutaj oczywiście na tej ścianie obrazów nie powieszę. No nie powieszę, no bo... Więc jedyne co nam zostało, to postawienie jakiejś szafy. O ile się uda oczywiście. O, może się uda nawet tutaj dać szafę jakąś. Niemożliwe. A, <laughs> nie mogę jej zmienić. Nie, no to jest jakaś porażka. Po prostu damy sobie tu jakiś plakat tylko i sobie stąd idziemy. Dobra, idziemy sobie teraz do łazienki. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj jakichś dużych problemów. Także tutaj chciałabym wannę. Tak, jest wanna, dobrze. Tutaj bym chciała umywalki, o ile się zechcą postawić, bo widzę, że coś im nie wychodzi. O dobra, jest jedna, ale obok siebie stać nie będą, bo... <laughs> To jest, nie, no to są jakieś jaja. No i co? Te dekoracji też nie będę mogła postawić. A kosz na śmieci? Znaczy kosz na pranie? Między tym chociaż? Nie wiem, czy on będzie funkcjonalny, no ale dobra, niech sobie stoi. No to już nawet dekoracji nie można postawić, bo jakieś problemy mają. Dobra, toaleta niech sobie stoi w powietrzu. Papier toaletowy może da się powiesić, co? Czy nie? <laughs> Idziemy sobie stąd. Postawiłam kwiatkę, idziemy sobie stąd. Dobra, mamy kolejne pomieszczenie. W kolejnym pomieszczeniu. Czy tam coś się uda zrobić? Nie sądzę. Damy sobie łóżko. Przynajmniej się postaramy. Tutaj jedno łóżko. Skopiujemy sobie zasłony. Albo nie, bo mi się kopiują drewniane listwy, więc sobie może <laughs> jednak musimy poszukać ich. Dobra, tutaj zasłona. Jeszcze tutaj do korytarza sobie damy, bo zapomniałam dać. Czy nam się uda coś tu, cokolwiek postawić? Jakieś biurko czy coś? Jakieś takie chociażby. Zapomniałam, że biurko nie można tam postawić, więc sobie <laughs> jednak przeniosłam tutaj.
I sobie tutaj go udekoruję i sobie tam postawimy jakieś biureczko. <laughs> Dobra, niech sobie stoi na samym środku, mi się nie chce z nim walczyć. I jeszcze przydałaby nam się jakaś komoda, która może tutaj się uda postawić. No, uda się, dobra. A, jeszcze może jakiś obraz się uda powiesić. Albo może nawet dwa. O, takie o na przykład. I jeszcze jakiś może dywanik. Dobra, mamy skończone te pomieszczenia, mamy skończone, czyli wszystko jest w porządku i fajnie. Hurra! Dobra, tak się prezentuje nasz domek z zewnątrz. No, wygląda trochę dziwnie. Tutaj oczywiście mamy pustą przestrzeń z tyłu tego domu, ale to sobie możecie <laughs> zagospodarować, jak wam się chce. Tutaj mamy jakieś takie dziwne wystające drzewa między budynkiem a takim dziwnym czymś, co zbudowałam. Także mamy na górze w sumie 4 pokoje z koła. Tutaj mamy ośmiokąt, mamy tutaj sześciokąt, mamy tutaj kwadrat, mamy tutaj siedmiokąt, trójkąt i pięciokąt. No i tutaj taras zwykły, żeby to jakoś wyglądało i mogli wejść do tego domku. Także jeżeli Wam się podoba ten domek, to możecie go pobrać oczywiście w mojej galerii, tutaj Wam się wyświetli nazwa. Jeżeli jesteście ciekawi innych challenge na moim kanale, to zapraszam Was serdecznie na niego, a my się widzimy w następnym odcinku. Na razie!